Jak nie dać się oszukać agencji marketingowej? Niestety w naszej branży, w branży marketingu, jest mnóstwo firm, które traktują swoich klientów po prostu w sposób nieuczciwy, podsuwają im jakieś umowy, z których nie mogą się później wykaraskać, oferują usługi, których później nie robią, pokazują jakieś wykresy, których klient nie rozumie, no i przez to psuje się też wizerunek ogólnie całej tej branży. Więc ten odcinek jest dla osób i dla firm, które planują rozpocząć współpracę z agencją marketingową, na co warto zwrócić uwagę na samym początku. Przede wszystkim pytajcie o konkretne referencje, referencje wideo, o to, żeby zobaczyć, czy faktycznie ta firma zrobiła przynajmniej dla kilku klientów na tyle dobrą robotę, że te osoby zgodziły się swoim wizerunkiem, imieniem, nazwiskiem i swoim stanowiskiem pod tym się podpisać. Po drugie, to jest oczywiste, sprawdźcie opinie i tu nie mówię tylko o opiniach na Google, które ostatnio coraz częściej Google z jakiegoś powodu sam usuwa. Wystarczy zaznaczyć, że uważamy, że ta opinia jest nieprawdziwa i często Google ją po prostu usuwa, nawet jeśli jest z prawdziwego konta. Więc ja zawsze polecam wejść na takie portale nawet typu portal pracodawcy, Pracuja, GoWork i tak dalej, bo tam często widać opinie, których nie ma w Google. To po drugie. Po trzecie, uważnie sprawdzić umowę i przede wszystkim zapytać o okres wypowiedzenia. Jeśli firma nie daje okresu wypowiedzenia, albo ten okres wypowiedzenia wynosi sześć miesięcy, powiedzmy, to to już jest dla nas czerwona lampka, dlatego że taka firma chce, żebyś z nią był nie dlatego, że chcesz, tylko dlatego, że musisz. Bardzo często po takim roku, na który na początku się umawiasz, okazuje się, że jest drobnym druczkiem w umowie zapis, że o ile w odpowiednim terminie tej umowy nie wypowiesz, to ona automatycznie się przedłuża na przykład o kolejny rok. I znam firmy, i to są duże firmy marketingowe, nie wiem jak to jest, że, że takie firmy funkcjonują, ale są to nieraz liderzy na rynku agencji marketingowych, którzy takie triki stosują i mają nawet specjalne działy w swojej firmie prawników, którzy wręcz tych klientów zastraszają, cały czas wysyłają faktury pomimo zaprzestania już współpracy czy jakichkolwiek czynności. Podam taki konkretny przykład, kiedy zaczynaliśmy pracę z jednym z naszych klientów parę lat temu, to się okazało, że on przez kilka lat wcześniej był prowadzony pod kątem pozycjonowania przez jedną z większych firm, a kiedy sprawdziliśmy, co oni robili, no to tak naprawdę nie robili prawie nic, bo przegapili chociażby to, że strona się zaczęła pozycjonować na hasła typowo dla dorosłych. Trzeba bardzo uważać na umowę, W której sprawdzamy okres i warunki wypowiedzenia, sprawdzamy opinie o firmie i referencje od klientów, patrzymy na te prawdziwe efekty ich pracy.